Nasze własne serce jest tak przepiękną, potężną, niezbadaną, ogromną y, y, przestrzenią, że tam na pewno nam życia nie wystarczy, żeby to wszystko zbadać. A my zamiast zająć się y, takim cudowną przestrzenią, tak jak teraz sobie eksplorujemy tutaj trochę lokalne przestrzenie, samochodem jeżdżąc, to są niezbadane, niezwykłe, cudowne rzeczy, które są w nas.
Wioski dookoła.
My nie musimy nigdzie iść, my nie musimy nikogo pytać. My nawet tych książek wszystkich nie musimy czytać. Tylko nikt nas na razie nie nauczył, jak wejść w przestrzeń własnego serca, jak czuć się tam dobrze, jak smakować to bycie tam. Bo bardzo często nawet jak ktoś siada do medytacji, do modlitwy głębi, której nauczę, to najpierw i tak musi się spotkać z całym bagażem, który mu wtłoczono, który teraz się będzie pojawiał w formie myśli, lęków, niepokojów, pytań, trudności i tak dalej, i tak dalej.